This girl is on fire. This girl is on fire.
Witam na Mustafarze, Padawani, to ja, Darth Vader i dzisiaj przedstawię wam mojego nowego ucznia, Goyo, który bardzo lubi bawić się ogniem. Zamyka go w pudełkach tych z filmów, w które jak pierdolniesz, to rozpraszają ogień dookoła. Jest to więc traper, który opóźnia wejście atakujących. Niestety od ognia może zginąć każdy, coś o tym wiem. W końcu mam tylko jedną własną rękę, pierdolony Obi-Wan. Gdzie w takim razie rozstawiać te pojemniki? Masz ich cztery, więc najlepiej, jeśli masz też cztery wejścia na site, a wiadomo, że tak nie jest. Rozstaw więc w miejscach, gdzie na pewno będą się wpierdalać zjeby z gatunku tej kasze trash albo Amaro chce już omarło. Jak rozstawisz to na oknie, przez które wpierdoli się latająca pyrowianka, to z automatu wznieci się pożar. Nie gaś go, patrz jak płonie. To naprawdę zajebiste oczocie, skoro nawet Jedi mają z niego radochę. Okej, spojrzmy teraz na wyposażenie. O ja pierdolę, P M lub strzelba, jeden pistol, czujka zbliżeniowa lub cesia, mam fyszpeki z Tatooine. To jest jeszcze gorsze od piasko. Bierz P M A, pistol i cesie, i spierdalaj. W kolejnym odcinku znów będzie gorąco, bo wybieramy się do Indii. Tam spotkamy snajperkę Kali. Zostaw soba i lajka. Powodzenia na randomach miedziaki.